Chcesz zmienić coś w swoim życiu na lepsze? Może schudnąć, znaleźć odpowiedniego partnera, zdobyć wymarzoną pracę, lepiej zarabiać, a może zwyczajnie czuć się trochę bardziej szczęśliwy? Wypróbuj ten prosty sposób. Zamknij oczy i wyobraź sobie nowego siebie. Pomyśl, jak szołowo będziesz wyglądać z kratą na brzuchu we własnym gabinecie swojej świetnie prosperującej firmy albo sącząc drinka z palemką na filipińskiej plaży. Prawda jest taka, że tego typu ćwiczenia od lat zalecają niektóre poradniki samodoskonalenia i od lat były zalecane przez tak zwanych coachów jako skuteczny środek pomagający schudnąć, rzucić palenie, znaleźć partnera czy odnieść sukcesy w pracy. Zła wiadomość jest taka, że badania naukowe wykazują, iż ćwiczenia takie są w najlepszym razie nieskuteczne, a w najgorszym wręcz szkodliwe. W jednym z eksperymentów przeprowadzonych na Uniwersytecie Kalifornijskim grupę studentów poproszono, żeby wyobrażali sobie, że dostają dobre oceny na ważnym egzaminie, do którego mieli niebawem przystąpić. Oczyma swojej wyobraźni mieli widzieć wszystkie szczegóły i wyobrażać sobie swoje doskonałe samopoczucie z bardzo dobrej oceny. W eksperymencie brały też udział osoby, które nie robiły nic specjalnego i nie proszono ich o żadne fantazje na temat powodzenia na teście. Ponadto wszyscy studenci zapisywali, ile godzin dziennie przeznaczają na naukę. Po egzaminach okazało się, że choć ćwiczenie wyobrażeniowe zabierało zaledwie parę minut każdego dnia, wywarło istotny wpływ na zachowanie wykonujących je studentów. Uczyli się mniej i dostali gorsze oceny. Jak się okazało, fantazjowanie pomogło im poprawić humor, ale niestety nie pomogło osiągnąć założonych celów. Podobnie jest z marzeniami na temat sukcesów zawodowych. Gabrielle Oettingen prosiła swoich studentów, by zanotowali, jak często wyobrażają sobie, że po studiach dostają wymarzoną posadę. Po 2 latach wyszło na jaw, że absolwenci, którzy często wyobrażali sobie własne sukcesy, rzadziej wysyłali dokumenty do pracodawców, otrzymali mniej ofert pracy i zarabiali znacząco mniej niż ich koledzy. Dlaczego wyobrażanie sobie, jak osiągamy założone cele, miało być dla nas niedobre? Naukowcy sądzą, że ludzie, którzy fantazjują na temat cudownego życia, mogą być słabo przygotowani do radzenia sobie z przeszkodami, jakie trzeba pokonać na drodze do sukcesu, albo po prostu lubią ucieczkę od rzeczywistości i nie mają ochoty na wysiłek konieczny do osiągnięcia celu. Choć wyobrażanie sobie własnego, doskonałego ja poprawia nam nastrój, to niestety taka mentalna ucieczka od rzeczywistości może sprawić, że trudności napotkane w realizacji celu nie tylko nas zaskoczą, ale też zamiast stawiać czoło przeciwnościom, poddamy się przy pierwszej lepszej przeszkodzie. Oczywiście fantazjowanie na temat idealnego świata przyniesie nam zadowolenie i samouwielbienie, ale niestety, jak pokazują badania psychologiczne, nie wpłynie to pozytywnie na realizację naszego marzenia.
Poza tym silne koncentrowanie się na sukcesie powoduje, że mało koncentrujemy się na realizacji zadania. To silne pożądanie wymarzonej nagrody zabiera nam siłę, aby do tego celu dążyć. Przykładowo, jeśli piłkarz będzie tak bardzo skoncentrowany na wygraniu meczu, na brawach i wywiadach, to te silne emocje mogą spowodować, że przestanie koncentrować się nad tym, jak odebrać piłkę, jak ustawić stopę i jak celnie trafić do bramki. Jeśli więc wyobrażanie sobie doskonałego świata może nam tylko poprawić samopoczucie, ale nie zwiększy naszych szans na przekształcenie marzeń w rzeczywistość, to czy warto stosować wizualizację? Jak najbardziej. Wyobrażaj sobie swoje działanie, a także to, w jaki sposób pokonujesz przeszkody w drodze do realizacji swojego celu. Więcej na ten temat mówiłam w nagraniu o 3 największych mitach motywacji. Zachęcam Cię bardzo serdecznie do tego, abyś zastosował tak zwaną technikę dwójmyślenia. Polega ona na tym, że tak jak w normalnej wizualizacji zastanawiamy się nad tym, jakby to było, gdybyśmy osiągnęli dany cel. Wyjechali na wakacje, założyli firmę, zdobyli serce ukochanej osoby. Siadamy wygodnie, zastanawiamy się nad tym, a następnie zapisujemy korzyści. Jakie plusy mam z tego, że dany cel osiągnę. Następnie przełączamy nasze myślenie i zastanawiamy się, chwila, chwila, a jakie mogą pojawić się przeszkody? Jeśli zechcę ten dany cel osiągnąć, to co może mi stanąć na drodze? I zaczynamy wizualizować sobie, co zrobimy, kiedy dana przeszkoda pojawi się na naszej drodze. Po jakie zasoby sięgniemy, kogo poprosimy o pomoc i tak dalej. Taka wizualizacja, takie fantazjowanie rzeczywiście silnie wpływa na to, że osiągamy nasze cele, więc koniecznie z niego skorzystaj. Jeśli natomiast chcesz sprawdzić, jaką Ty masz wiedzę na temat mitów psychologicznych, które przeszkadzają nam w osiąganiu sukcesów i byciu efektywnym, koniecznie zrób bezpłatny test na mojej stronie internetowej dorotafilipiuk.pl. Zachęcam Cię również do tego, abyś subskrybował ten kanał, gdyż już w następnym nagraniu powiem Ci, jakie jest aż 9 genialnych psychologicznych trików na to, abyś zawsze wyglądał szczupło i atrakcyjnie. Zachęcam Cię również do dołączenia do grupy Zdobywcy Superkompetencji na Facebooku, gdzie dostaniesz dostęp do większej ilości nagrań, większej ilości postów i większej ilości materiałów. Do zobaczenia wkrótce.